Gwizd, gwizd, świst, gwizd, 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 świst, gwizd. Na potęgę boskiego kału, przybywaj. Ja pierdolę, ale żeś se odpicował tego Mustanga. Był u mnie X, D, z programu Pimp My Ride, wylosowali moje mieszkanko w lasku i dorzucili jeszcze do tego tą badziewną gierkę Need for Speed Carbon, ale tuning Mustanga jest zajebisty. Powiem wam dane techniczne: jeden żywy koń mechaniczny, 10-litrowe nitro i hydraulika, z dupą w grzejniku szukać tych części do tego klasyka. To wszystko daje nam niezły sprzęcik, którym można zawładnąć światem. Hehehe my precious. Widać Biedronkę, ruszać dupy. Ale tutaj brzydko i ponuro, jak normalnie na wsi polskiej z XVI wieku. Orient, jakaś szmata nadlatuje. Ale brzydkie to dziadostwo, a, fe. Z drogi ludzie, kurwa z drogi, papież jedzie na swoim papamobilu. Daj 5 złotych, daj 5 złotych, muszę nakarmić dzieci, brakuje mi na ostatnią ratę, daj 5 złotych. Jak zwykle muszą być jakieś społeczniaki. Na co się kurwa gapicie końskie zwisy? Ła azap. Cześć Heniu, kopę lat.
I cannot allow you before Theoden
Sorki panowie, ale nie mogę wpuścić was na imprezę. Macie rozpruty dres pod pachą, sami rozumiecie, taka procedura. Przecież mamy dres wieczorowy, oddamy tylko wam nasze gadżety i wchodzimy. Cmok, moja ukochana zabaweczko. Kuźwa, dużo tego żelastwa. Jeszcze komórki, ocipiałeś, chcesz zabrać ten niewiarygodny cud techniki staremu zgruchociałemu tetrykowi, to może doprowadzić do przedwczesnego wytrysku, wtedy będzie wam przykro. Dobra, przepuścić tych paralityków. Haj, Hitler, czemu mnie tak trzymasz? Wyglądamy jak pedały. Czuję, że nas jakieś Wietnamce śledzą, bądźmy ostrożni.
The courtesy of your hall is somewhat lessened of
Siemka ludziska, przyszliśmy w bardzo ważnej sprawie, waga państwowa.
Welcome.
Czego chcecie domokrążcy? Nie chcę nic kupywać. Super im przygadałem, posrali się szefie ze strachu. Słuchajcie Jehowe, cioty, ja tu jestem głównym degustatorem i niczym Big Brother wiem, mam i ruchamy wszystko. Czy wyraziłem się jasno? A teraz spierdalać, ale już. Wygadałeś się, ty jebańcze samozwańcze, degustator to najbardziej debilna praca, na twoje kompetencje za mądra. Ja jakbym był Kaczyńskim, to bym cię przydzielił do pisania listów Brawo girl, huncwocie niedowalony. Shit, on ma broń, którą może mi zabrać moje cenne 2 HP. Jebnijcie ich wszystkich, strepa, jebejbe, zadyma, jazda a. Pozdrowienia od Ligi Polskich Rodzin, właścicielu Biedronki, awe szatan hehe. Nie wstawaj, bo cię opluję, kaloszu.
Hearken to me. I release you.
Ziomek, przyszliśmy tutaj po trochę wódki, macie? Hehehehehe, ha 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 ha, śmiech psychola, ba ha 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 ha. Ty naprawdę jesteś taki poryty, czy ci za to płacą? Wódkę dawno wypiliśmy.